Siemaneczko, z tej strony Agro i dzisiaj wam nagram top dziesięć polskich modów tygodnia. Jak widzicie, aktualizowany Fort Schmidt. Beczka fajna wyszła, na jednej serii mam siewnik do buraku kukurydzy słonecznika. Siewnik Amazon zaktualizowany. Rusz, na różkę to nie patrzcie, bo tak wziąłem, żeby jechać siewnikiem. Budynek fajnie wyszedł, kurde, może na jakiejś serii będzie. Mi się on bardzo podoba. Trzeba jakąś stałą serię zrobić, co nie będzie aktualizowana mapa. Trzeba będzie cały czas na niej grał, a nie tak przerzucę się z mapy na mapę.
Ja tego nie zrobiłam i żałuję. Myliłam się. Ryzykowałam życiem.
Wszyscy, którzy leżą obok mnie, też się nie zaszczepili, alarmuje pięćdziesięciosześcioletnia Włoszka.
Jakimś jakimś się widzimy.
Jedna pewna kraju działają na tego wirusa, na tą mutację, dlatego kto może włącza się w promocję szczepień.
Kurde, bo
W Urszulinie spotkały się koła gospodyń wiejskich.
gdzie to też?
Mylę głowę przed tymi wszystkimi kobietami, które angażują się w działalność kół gospodyń wiejskich, bo to są tak naprawdę ambasadorami naszych smaków, rolników.
Ma klimat ten budynek, nie powiem, bo, bo ma. O, tu z tyłu jaki ładny.
I zdrowia.
Taki podobny mamy w realu.
W Strzegomiu podczas festiwalu folkloru burmistrz w pierwszej parze namawiał, by nie bać się igły.
Może serii kiedyś zrobię z reala, no nie wiem, kurde. By się coś zrobiła, ale jakaś mapa by musiała.
Sami decydujecie się, czy chcecie, czy nie chcecie.
Szkoda, że Easter nie wyszło, ale bym fajną serię zrobił na Easter, kurde.
W dodatku macie rodzinę, dzieci, macie wspaniałych przyjaciół. Pomyślcie o nich.
By się grało.
Minionej doby nikt nie zmarł z powodu COVID dziewiętnaście.
Tu. Ja pierniczę, jaki budynek fajny.
sto dwadzieścia dwie osoby zostały zakażone. Resort zdrowia podkreśla, że to ponad trzydzieści procent więcej niż tydzień temu, a jedyną drogą do uniknięcia skutków kolejnej fali jest zaszczepienie się.
Może wyjdzie Easter od Riota. By się fajnie grało. Tak by było fajnie, mega by było. By się jeszcze swoje roboty gospy zbudowało, ale by kostki to by aż fruwały, jak ja pierniczę.
Musieliśmy przemyśleć skąd Ewa z mężem do rady się zabierają. Zdecydowaliśmy się, że jednak trzeba.
W Strzegomiu punkt szczepień działa w Urzędzie Miejskim.
No to takie życie.
Tutaj bliziutko w urzędzie i fajnie.
Rośnie liczba mobilnych punktów, w których można przyjąć jednodawkową szczepionkę.
A to jest taki garaż.
Dociera do nich wielu mieszkańców małych miejscowości.
No zobaczcie, jeszcze mają mapy pełno wyjść, no to jak jakaś będzie najfajniejsza, no to...
Od razu raz i gotowe i dziękuję i do widzenia. Jan Kolar, Wiadomości.
Polski policyjny Black Hawk jest już w Turcji. Od rana przeprowadził ponad dziesięć akcji gaśniczych w okolicach Dalaman na południowym zachodzie kraju.
Co to jest drabina?
Natomiast w drodze do Grecji jest polski konwój straży pożarnej, łącznie to ponad pięćdziesiąt wozów bojowych. Sytuacja w tych obu krajach jest dramatyczna. Silny wiatr i upały przekraczające czterdzieści stopni znacznie utrudniają gaszenie pożarów. Na miejscu są nasi reporterzy. W Grecji Łukasz Miąsik, a w Turcji Żaklina Skowrońska.
Dobra.
Najpierw Grecja. Jak duże są straty i gdzie teraz sytuacja właśnie w Grecji jest najgorsza?
Do następnego odcinka. Na razie, cześć.
Liczenie strat jest jeszcze za wcześnie. Po pierwsze dlatego, że bardzo często ci, którzy w pożarach tracili dorobek życia, zamiast liczyć własne straty, pomagać temu.
Piszcie hashtag top dziesięć.